Mamy schowane puszki w workach, ale w całości, nie?
Mhm.
Je trzeba wziąć, pognieść.
Jak też możemy zajarać szluczka.
No, czekaj,
A nie mam ognia.
muszę dojść.
Daj mi ognia.
Zaraz, poczekaj. Fajna duelka, nie?
Mhm.
Co?
A gdzie moje to?
Co?
No moje, to
Ty, jeszcze jakie jaja?
wyrzuciliście.
Nie!
No.
Kurwa. Jeszcze piwo mam. Żeśmy to zostawili na Bemo. I chuj wie, gdzie to jest.
Mhm.
Wiesz, że wyrzuciliśmy, nie?
Tylko słyszałem, ty.
Zamknij się, Nygusie.
Ty, Nygusie, ty się do mnie nie odzywaj nawet.
Ty!
Daj ognia.
Ty się lepiej nie odzywaj. No. Nie będę kurwa twoją niańką, żeby cię prowadzić kurwa przez pół Szczecina. Kurwa jego mać. O. Pamiętasz w ogóle, jak cię prowadziłem? Czy nic, czy znowu nic nie pamiętasz?
Kogo ty prowadziłeś? Kogo ty prowadziłeś, ty?
No.
Jak ja ciebie prowadziłem, ty.
Co weź się, zamknij, nie. Nie nagrywasz?
Nagrywam.
Nie denerwuj mnie lepiej.
Nie nerwuj mnie.
No. Nie mówię.
Możecie se gadać.
Masz.
A ty, Łukaszek, co tam?
W porządeczku. Jakoś się żyje.
A. Byłem.
No przecież ty jesteś tam co jakiś czas.
Tak. Co to jest?
No ostatnio ile byłeś? Ile byłeś ostatnio?
Dwa gile.
No przez ile?
O.
Co chwilę byłeś w najdroższym hotelu.
Przestań marudzić.
No bo ciebie stać.
Tak.
Na najdroższy hotel.
No.
Ciebie stać na najdroższy hotel. Ja mówię, ty, jest dzisiaj ojciec?
Zobaczymy, który...
Jest. Ty, za 2 dni go nie ma. Gdzie ty byłeś znowu? Jak to gdzie? W najdroższym hotelu. Za 2 dni, gdzie ty znowu zniknąłeś? Byłem sobie w najdroższym hotelu.
O, kurwa. Szkoda tego, bo to później będzie wsadzał.
Widziałeś?
Mhm.
Świnkę Piggy?
A to skarbonka.
Mhm.
No.
Gdzieś taką wyrwał.
Nie, ja to grubce znalazł.
Zabiorę ci ją zaraz.
A bierz. Bo
Będziesz miał gdzie dzięki sobie rzucać.
Tak,
wariat chciałem za 20 zł sprzedać.
No.
to bym musiał mieć, nie wiem,
Co?
1 000 000 złotych tam złożyć. Do takiej świni.
No.
A ile klepaków, nie?
Mhm. Jaka ciężka by była.
No to trochę by waliła.
Ojejku, ojejku.
I czemu nie poszliście tam spać?
Nie no, tam nie ma sensu. Jak się tam
Przecież tu wieje.
No człowieku, wiesz jak tu się potrzyma? Zobacz, jakie to jest cienkie.
Też to mam.
A jak się nakryje, to...
Też to mam właśnie.
O, co? Pomarzyć możesz. Masz po całą świnkę.
O, ale ubludzona.
Ona tak idzie do śmieci.
A miała iść na sprzedaż.
Ale to ten wariat chciał sprzedać.
No już teraz już nie.
Grubcio chciał sprzedać. Ty go nie znasz, nie?
Mm. <laughs> Ale fajna.
O Jezu.
Dobrze wyglądasz przy tej śwince. No powaga.
Bo się naoglądał się też.
A ile puszek?
No będzie to.
No będzie trochę.
A?
No.
No mówię ci, że najpierw braliśmy butelki. Ale mówię tak o, synek, tu jest za dużo kurczę puszek.
No.
Zbieramy butelki, idziemy sprzedać.
Ale tak nagle mówimy, nie no, za dużo puszek jest. I tak mówimy, no nie no, na patencie robimy tej. Nie no, no bo naprawdę, no puszek. Co hasior to puszki, co hasior to puszki, co hasior to puszki, ty. Nie, dawaj normalnie bierzemy puszki, kurde, ty.
Lówki jeszcze są?
No jakoś się trzymają jeszcze.
A tytoń paliłeś?
Za gruby.
Czy zgubiłeś też?
Za gruby ty. Nie dało rady palić, bez kitu.
No. No to do bletek to się.
Nie bądź się. Co?
Do bletek. Bo do lówki to nie.
O. O Jezu, śmiech się. Czekaj. Muszę usiąść na moją tą.
Pobudkę wam zrobiłem.
Ja tak czułem.
Tak czuł.
Z jednej strony dobrze, ty. Bo my teraz musimy pozbierać te wszystkie, ty.
Ach.
Wszystkie po kolei gdzie mamy, nie?
Ale puściłem bąka.
Gdzie mamy wszystkie po kolei, nie?
To trzeba uciekać.
No trochę.
<laughs> Darek specjalnie to robi.
Czemu?
No, żebym uciekał.
Nie no co. Ojej.
I się zdzierał skitrać. Nie? Ła.
Ja tam.
Poskładaj to i schowaj może.
Już brudne.
Poskładaj i złóż w kostkę i tyle. I przykryj reklamówką.
Czekaj, ja muszę wstać. O Jezu.
Was kręgosłupy nie bolą tak leżąc tak w dół?
A jak inaczej? Nie da rady inaczej.
<laughs> No nie da. Ale da się na prostej spać. O, Daruś jak śpiwór to zwija.
Cholera jasna. Dolew u nas pod dostatek.
To ile teraz puchy stoją?
4,70.
5 butelek. W cenie kilograma puszek.
No to jeszcze masz tak, że zależy gdzie.
O.
Gdzie nie gdzie ci wezmą za złotówkę.
Darka zupa.
Nie.
Puszkę, nie? A gdzie nie gdzie ci wezmą za 50 groszy puszkę. Znaczy butelkę.
Mhm.
No wczoraj akurat ojciec miał ładną trafię wtedy.
Mhm.
Wczoraj akurat na ładną trafię wtedy. Skąd my wracaliśmy wtedy? Ojciec?
Kawa?
Nie.
Coca-Cola. Na Grecji.
Mhm. Jak pokazałeś, to aż zimno mi się zrobiło.
To jest moje siedzonko.
Ty. <laughs>
A to są mydełka kadzienne.
A ta puszka?
To jest znaleziona.
Ale co to?
Co?
Co to było?
Nie wiem, znaleźliśmy.
Ale pełne? Puste?
Nie no, puste. Mydełka, ha. Cholera. O, czekaj, cholera.
O, mam ładnie. Myślałem, że nie mam, a mam.
Rzeczywiście można fiksa walnąć, o.
O, Daruś, jaką tą.
Co? Co?
Siedzonko, siedzonko.
Siedzonko sobie.
No. O, jakie zimne.
Ty paliłeś?
I co?
Pali, pali.
I co? I gdzie Jimmy się znalazł?
Nie wiem, no Paweł mówi, że ten, że tam gdzieś jest.
No dobra, ale gdzie był przez te 3 dni?
No skąd ja mogę wiedzieć, ja go nie widziałem.
Może przybiec... No, nie, nie, nie.
Nie gadałeś z nim.
Jest w stanie nie.
No bo on zaginął niby na 3 dni. Zero słychu, zero widu, wiesz, o co chodzi. I ty nagle mówisz, że się pojawił, nie?
No tam stał.
O,
Na pół, na pół, na pół.
No.
Ale jaki opalony on jest. No poważnie.
ja wiem.
Ale on całe życie jest opalony. Przecież nie pamiętasz, ile razy było?
Mhm.
Ty, lato 30 stopni, a Jimmy sobie tak. Pyk. Leży sobie
Masz, nygusie.
pod tym.
Tylko nie na szybkiego.
Nie, nie na szybkiego.
Kola, kola.
Na pewno nie na szybkiego.
Kuflowe 3,20, co nie?
Tak.
Jeśli powiem, zależy gdzie. Nie. Czekaj. 3,50. Ale w tym. W Biedronce jest tańsze. Że my akurat żeśmy szli z butelkami.
Nie, wykopywaliście lewitalnie.
No. A tam Ukraińcy pracują, nie? No i facet chciał butelki, ale mówi, że gotówki nie weźmiemy, tylko mamy coś kupić na sklepie, nie?
To ile? 4,70 za kilo.
Nie. Co?
Puszek.
Dokładnie 3. No 3.
A nie, no mówię o puszkach teraz.
A o puszkach, no.
4,70 kilogram, no.
Oj. A dobra, tak czułem, że przyjdziesz.
Tak?
<laughs> No.
No to dobrze widzisz, czułeś.
To się czuję.
Bo za długo cię nie było.
A co?
Bliżej, najbliżej gdzie mamy? Na Bema, nie? Teraz stąd na Bema mamy pierwsze.
Gdzie na PMA?
Na Bema.
Najwięcej puszek jest, jak na dół się schodzi.
Ja wiem, ale na Bema mamy teraz puszki, nie?
Za tym, za kebabem.
Na Bema.
Ta, tam dwie.
Na Bema mamy jedne. Na tym.
No ma ta, za tą tą.
Na Barabie mamy dwa.
Za tą płytą.
No.
Pamiętasz?
Co ja ci mówiłem, wiesz, co fajny taki te fajne te, nie?
Pufy.
No.
Co jest?
To ile tam pod kartonem jest tych puszek?
Nie, no, butelek.
Butelki.
Nie no, z 8. Z 8 będzie. A wiesz, jaką trafiejkę wczoraj mieliśmy?
Nie, no skąd mam wiedzieć?
To ja mówiłem.
Wracamy z butelek, idziemy po Janosika, nie?
Mhm.
Jak jest heksa, ty, stoi taka torba, nie?
No.
Tam w tej niby, ale wnęce. Ja tak idę, patrzę, ale dobra, wszedłem, wziąłem Janosika, wychodzę, a mówię, spodobała mi się torba, ale coś tam musi być. Ja zachodzę tam, cała reklamówka butelek, ty. No ta torba, nie? No to dawaj ją. I poszliśmy na ten. Cholera. Do tego, no. Na Wojska Polskiego.
Mhm.
Szefowa, weźmie pani butelki?
No.
Ile i jakie? No to ja mówię, przewaga żubrów jest, nie? Żubr, tam dwa lechy, no i trzy harnasie były. No i dobra. A paragon jest? Gdyby był paragon, to by nam po złotówce dała, nie? A że nie było paragonu, dała nam po 50 groszy.
Mhm.
A dobrze było. A później grubcio się napatoczył, ty.
Ale dobra, ale on nam pokazał miejscówę. Jaka się pokazała.
Mhm.
To tacy XX wieku.
Ale ty, ale powiedz mi tak szczególnie, nie? Tak ogólnie, nie?
No.
To co on tu ciągnie?
Nie wiem, nie znam się.
Przecież ona tu nie ma kolegów, nie ma nikogo. Ty. No tam, dobra, nas odwiedzić, rozumiem, nie? Nas odwiedzić tam, nie? No ale tak ogólnie, no to co? Gdzie? Do kogo? Co? Ani tu rodziny nie ma pewnie. Ani nic. No dobra, nas odwiedzić to rozumiem, nie?
Mhm.
Wiesz. To szacunek dla niej, jak to się mówi, wiesz. Tu sobie skup.
No.
A teraz mi przypomnij, gdzie my mamy butelki wszystkie, znaczy puszki wszystkie przykitrane.
Wiem, spokojnie.
Jedne mamy na Bema, jedne mamy tam na Łokietka, na dole tam, no.
No, na dole. W takiej wnęce. Kurczę. O.
Budzisz się.
I jeszcze gdzie mamy, jeszcze gdzie mamy.
Nie. Jak oczy mnie swędzą, przetrę łapą, to... O.
Ojciec, jeszcze gdzie mamy.
Jezus, nie marudź, za kebabem.
A nie pozbierają wam?
O.
Bo ci powiem, że jest trochę osób, których zbiera.
Od groma jest.
No od groma jest, to nie tylko, że my, no co ty.
No.
Jak my przykładowo, nie? My zrobimy sobie rewir na parku, nie?
Mhm.
Usiądziemy sobie, żeby odpocząć, a tu już nowi lecą. To nie działa się na takiej zasadzie, tylko to działa na takiej zasadzie, że jest człowieku, kto pierwszy, ten lepszy.
Cholera.
Mhm.
Dobrze mówi ojciec?
No jak?
No. Kto pierwszy, ten lepszy, ty. Nie ma tak, że co ty? To co chwilę jest.
Mhm.
To jest tak, że wiesz.
Oj.
Patrz, przykładowo ja teraz tutaj sobie z tobą siedzę, nie? Rozmawiam z tobą i z ludźmi, jak ktoś mówi. A tam już nam rewir robią. Już, w tym momencie.
No proszę, kartoniki są, są.
Na takiej zasadzie to działa. Co ty? To nie ma to. Jak normalnie, jak ja zauważyłem, nie? Że tacy jak my, to już o trzeciej rano już startują. Żeby być jak najprędzej, wiesz. A to wiesz, a dopiero później się znowu coś nazbiera i jak ktoś dopiero wstanie, będzie szedł na przykład do pracy, kupi sobie piwko jedno, drugie, wypije, wiesz, wyrzuci puszkę tego, tego. Ale to nie jest na tej zasadzie właśnie. Kto pierwszy, ten lepszy. To na tej zasadzie działa, nie?
Masz.
Dobrze mówię? Nie? Ojciec?
Piwo z rana jak śmietana.
A jak? Oj Boże, mi kochany.
No wczoraj też trochę było, nie?
Jak?
Przecież my wczoraj, nie? Ze 40 butelek żeśmy wszystkich kurwa ogólnie.
Trochę więcej.
Więcej nawet, nie?
Na początku było ci nizna, nie? Po 5, po 6 butelek, nie?
No, a później, ty, jak już się sypło, to...
Eee.
To idziemy pozbierać butelki?
Puszki.
Puszki.
No. Synek, bujaj się.
A ta też jest aluminiowa?
Co?
Ta puszka?
No, halu.
No ja.
To się świeci.
To tylko te tanie z Biedronek albo coś z Netto nie mają aluminium.
Nie, też już są aluminiowe.
Też? Te mocne na przykład, co jest? Albo poker. Pamiętacie piwo poker?
Tak, no, ale to kiedyś był wnet, to teraz jest Borg.
No.
A.
Czarny i zielony.
Też.
I te są aluminiowe?
Tak samo jak kiedyś Kustosz w Biedronce.
No.
Też był kiedyś metalowy, teraz już alku.
Nie no, to muszę zabrać.
Teraz już jest alu.
Cholera.
Gazety. O,
To już nie ma tak, że wiesz.
o.
Teraz już się wyswanili, nie? Bo to jest, jak to się mówi, zwrot.
Zwrot.
Trzeba chyba tą większą wziąć.
Co?
Nie? Worek.
Nie no, worek i tak musimy wziąć duży, żeby wszystko przysypać do jednego.
Duży se. Tak to zostawiać tutaj.
Jakąś skrytkę musisz sobie wykręcić, co?
No. <laughs>
Niech się zrobi magiczną skrzynkę taką.
Nie zostawiaj nic, co wartościowe i tyle.
No nie. Już picia nikt nie weźmie, nie? Chociaż.
No chyba nie, no. Chyba. Wiesz, jak to jest, nie? Niby nie weźmie, a za chwilę nie ma. Co Dariusz taki osłabiony?
Ja?
No.
Czemu?
No tak, jakiś osłabiony.
Nie. Osłabiony?
No.
Nie. No wstawaj. Trzeba iść na rewiry. Towar pozbierać.
Popychać.
No.
Wczoraj to chyba nie mogliście nigdzie sprzedać, co?
Puszek nie.
Nie, no wczoraj przecież było święto, nie?
Jaka zapchana.
No. Ale o, jeszcze świat taki są.
Też Łukasz niech zwinie to. Nie będzie się rzucać w oczy. Bo zaraz przyjdą i wyrzucą takie rzeczy. Jak ty możesz z tej lufy cisnąć?
Czemu?
To mocne jak...
Świat taczek. Czekaj, trzymaj.
Świnkę schowaj! Ona jest najważniejsza. Czemu ty ją zrobiłeś tak? <laughs>
No?
No mówię, tak świnkę ubrudzić.
Skarbonka nasza jest. Nasza skarbonka, to tam będziemy wrzucać dzięgi, nie?
No.
I będziemy sobie zbierać na browara.
To zanim uzbieracie, to wam zabiorą tą świnkę.
Ale pierdzielone.
Nie, bo nikt nie będzie wiedział, że tam są dzięgi.
Darek jak nigdy normalnie. Ładnie tutaj wszystko składa.
Nauczyło trochę. To czego nie było, to go nauczyło.
No. W kosteczkę.
No, <laughs> jak ktoś będzie kumaty, to będzie wiedział, o co chodzi. Że wiesz, wszystko musi być w kosteczkę, ładnie, elegancko, wiesz, nie?
Gdzie tą świnię położyłem?
Tylko pamiętaj, nie się na biało, nie?
Ja bym ją w reklamówkę zwinął i w krzaki gdzieś włożył. Żeby, wiesz, o co chodzi.
Nie ma reklamówki, cholera.
Jednorazówek nie masz?
Towar jest. Reklamówka.
To no.
Nie?
No zobacz, ile darmo zjadów, ty.
No widzę właśnie.
Już darmo zjadów ten przyszły. Bo Daruś, dobry ojciec, to wiesz,
No.
zawsze coś rzuci.
Wszystko no, oddaję. Chlebek, nie chlebek.
Tak, macie, macie. Bo my mamy, nie? To macie, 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 macie. Wiesz, dlatego darmo zjady, nie?
Mhm.
Zobacz, no zobacz, zobacz, jak sobie tutaj już. One z dnia na dzień coraz bliżej przychodzą. Bo Darek je, wiesz, tak, Darek je tak już przygotowuje, nie? Żeby mu jadł z ręki.
Darek je tuczy, żeby później na obiad je wziąć.
No, dobry rosołek będzie.
No tak. Zobacz, ile już masz dzieciaków.
A. I to z jednego mam.